Wszelkie zmiany podatkowe, jakie są wprowadzane, powinny być wprowadzane w odpowiedni sposób. Nie mogą one być wprowadzane w sposób chaotyczny, jak to było przy okazji Polskiego Ładu, gdyż może przedsiębiorców nie drażni sama wysokość podatków, jakie zostają wprowadzone, ale najbardziej drażni niestabilność prawa i szybkość wdrażania tego prawa bez konsultacji. Tak też zostało zrobione z Polskim Ładem i największe problemy, jakie są, największym problemem, jaki jest, to jest to, że Polski Ład został praktycznie napisany na kolanie, dlatego że został wprowadzony i już po wprowadzeniu, zaraz po wprowadzeniu powiedziano, że będziemy go poprawiać. Poprawienie przepisów podatkowych, tak skomplikowanych przepisów podatkowych, jakie zostały wprowadzone w Polskim Ładzie, jest niezmiernie trudne, także przedsiębiorcy negatywnie oceniają wprowadzenie Polskiego Ładu. Nie tyle, podkreślę, ze względu na to, że zwiększa jakby podatki, ale bardzo komplikuje system ich rozliczania, chociażby mieszając zdrowotną składkę, która tak, prawdę mówiąc, stała się podatkiem. Najlepiej to wyrzucić cały Polski Ład i siąść do opracowywania nowych przepisów i przede wszystkim nowej ustawy, nie ustawy zmieniającej ustawę, która liczy w tej chwili 200 tam kilkadziesiąt stron, ale napisania tego od nowa. Jest to na pewno bardzo trudne, gdyż jak wiemy, przepisy podatkowe, jakie są wprowadzane na dany rok podatkowy, powinny być wprowadzone najpóźniej do końca listopada roku poprzedniego. W trakcie roku jedynie można zmieniać przepisy, jeżeli są z korzyścią dla podatnika. Niemniej jednak dzisiaj chyba bardzo trudno ocenić, co jest, a co nie jest z korzyścią dla podatnika przy tak zawiłym systemie podatkowym, jaki został wprowadzony. Na pewno nie sprzyja to rozwijaniu przedsiębiorczości w Polsce. Na pewno do rozwijania przedsiębiorczości potrzebne jest stabilne prawo, nie zmieniające się prawo i nie tak skomplikowane, jakie zostało w tej chwili wdrożone. Jeszcze dodam, że wdrożenie tych przepisów wiązało się także ze zmianą oprogramowania czy z upgrade'em oprogramowania finansowo-księgowego w bardzo krótkim czasie, co się zadziało z różnymi skutkami w różnych firmach. Niemniej jednak skomplikowanie dzisiejszych przepisów podatkowych w Polsce jest chyba największe w Europie.